Yy, witam was z powrotem! Tak, wiem, mówiłem, że już nie będę nagrywał filmów o SpellForce, ale to się zmieniło, zgadnijcie czemu? Tak, bo są wakacje, mam nowe siły na nagrywanie, chce mi się i mam czas. I co się od teraz zmieni? Będę nagrywał w jakości H D, więc będziecie mogli sobie na spokojnie czytać wszystko. Yy, no, to jest najważniejsza zmiana. I na pewno poprawiłem jakość dźwiękową. W danej chwili jest ona trochę lepsza. Yy, da się mnie już na spokojnie zrozumieć z tego, co widziałem.
It's an ambush.
Yy, tak, dobra.
Enemies beware.
No i jedziemy dalej. To czekajcie chwilę, zobaczę, jak się nagrywa. I zaraz do was wrócę, czekajcie. No, powiedzmy, że lepiej niż normalnie. E, przez jeszcze kilka odcinków jakość może nie być najlepsza. Ale szukam sposobów na uzyskanie normalnie idealnej jakości, żeby ta seria była profesjonalna.
We're under attack. Rune warriors stand by me.
Mm, szukam tam nowych opcji i znalazłem bardzo dobrą. E, Frapsem będę nagrywał dźwięk.
Construction has been completed.
Ściągnę jeszcze jeden program, który będzie idealnie mi nagrywał dźwięk z mikrofonu, bo głos mi trochę zniekształca. I jeszcze muszę ściągnąć lepszy program do konwertowania i wtedy jakość dźwiękowa będzie idealna. E, na czym ja skończyłem, bo save mi się ostatnio skrzaczył, to mnie wkurzyło. I gdzie my stanęliśmy? Dobra.
For the elves.
Bez przeciągania atakujemy. Mm. Nie wiem, o czym mam mówić.
Rune warriors stand by me.
Sporo nie nagrywałem. Je, cieszę się, że są wakacje. Nareszcie. Będę sobie mógł pospać i w ogóle fajnie. Hmm. Nie pamiętam, co ostatnio robiłem. No dobra, atakujemy i tyle.
Elen's blessing.
Mhm. Eee, sporo ich trochę. No dobra. Damy radę.
At your service.
Nie przejmujemy się.
Like the wind.
Jedziemy po zioło.
The servants of darkness are
Here, Rune warriors
Follow me. For Awenir.
upon us.
stand by me. It's an ambush.
The servants of darkness are upon us.
They're trying to surround us.
The lines must.
Ym, bo zauważy... Tak. Dowiedziałem się, że jeśli Fraps nagrywa jednocześnie i dźwięk z mikrofonu, i dźwięk z gry, to to powoduje
They're trying to surround us.
Enemies beware.
zakłócenia, mm, które powodują właśnie, że mm, no, ten dźwięk nie jest taki perfekcyjny, można powiedzieć.
The land's blessing. My bow for the rune. Your orders? There's too many of them.
Więc muszę ściągnąć nowy program do konwertowania, bo Windows Movie Maker, y, ta wersja, którą mam, nie ogarnia tego, co ja chcę zrobić. Potrzebuję jeszcze programu dobrego, który nagrywa dźwięk z mikrofonu. Bo to postaram się szybko załatwić i nie będzie żadnych zakłóceń.
We are in danger.
Let's play będzie taki profesjonalny bardziej.
They're trying to surround us.
No. Tyle, co chciałem powiedzieć.
Rune warriors stand by me.
Więc wracamy do gry. Jestem pewien, czy nie jest tak trochę za głośno. Bo jeszcze nie mam zbyt dobrej jakości nagrywania.
What are your orders?
The lines must hold.
Like the wind.
Jak już mówię.
We are in danger, yes?
<clears throat> To może tak niewyraźnie brzmieć teraz wszystko. Może odrobinę ściszę, żeby nie było tak głośno. Z tego co wiem, to jest Fraps, to jest chyba najlepszy. <clears throat> Naj-, najlepszy program do nagrywania filmów z gier. Więc Frapsa raczej nie będę zmieniał.
Your orders?
E, zmienię po prostu tylko, mówię, program, który będzie mi nagrywać dźwięk z mikrofonu, czyli komentarz.
The land's blessing.
To jest akurat łatwe, tylko jakieś...
They're trying to surround us.
Muszę znaleźć program jeszcze, który by ogarnął połączenie tych dwóch rzeczy. Dźwięku z
There's too many of them.
It's an ambush.
obrazu z gry, dźwięku z gry, dźwięku z mikrofonu.
Draw your bows.
The lines must hold.
Więc póki co musicie... Póki co będziecie oglądać w jakości H D, w trochę lepszym dźwięku niż był, ale nadal nie w perfekcyjnym.
We are in danger.
Stay with me, men.
Sisters, defend yourselves.
I shall not fail. Rune warriors stand by me.
No. Tą planszę
Rune warriors stand by me.
niedługo przejdziemy i skończymy tak jakby ten etap początkowy.
The servants of darkness are upon us.
I zabierzemy się do bardziej trudniejszych misji. Bo co to jest pikuś?
Draw your bows.
Yy, z trzy uzdrowicielki, kilka łuczniczek. To będzie ciężko. Ale jak już tą zaporę pokonamy, to może nawet uwinę się z tym wszystkim w tym odcinku. A jak nie, to na pewno w kolejnym.
Draw your bows.
Hm. Dobra. O, tak.
Te misje na początku są bardzo łatwe. Wrogowie mają czwarty poziom. My mamy sześć poziomów większy. Nasi, moi, nasi wojownicy, naszych wojowników jest może mniej, ale mają wiele
Sisters, defend yourselves. By bow for the rune.
Stay with me, men.
większy poziom. Ale potem te mapy będą takie w ogóle nie fair. Yy, teraz wam ta druga plansza z kampanii Feniksa, nie będę też zdradzał, jaka to jest, nie?
The lines must hold.
Nie chcę spoilerować. Ale tam my będziemy mieli poziom żołnierzy siedemnasty,
Here.
Sisters, defend yourselves.
a oni będą mieli coś dwudziesty piąty, a niektórzy nawet trzydziesty. No to według mnie to jest lekkie przegięcie i tak granie fair trochę.
Here. Now.
Draw your bows.
Dobra.
Follow me.
By bow for the rune.
Się przegrupujemy.
Tread carefully.
Eee, czy mi się przydadzą najbardziej? Jeszcze uzdrowicielki. Jedno. Dobra. Jak tam ludzie? Hmm. Kurde, na tamtym starym save'ie trochę więcej było. Znaczy jakim starym? To jest ten sam save, tylko mniej zbudowany.
Master of the Very well, off I go.
Ludźmi chcę zrobić białe dłonie, żeby było łatwiej. No tak, w sumie możemy umocnić nasze pozycje w tym miejscu. I sobie pobudować tutaj parę... Jezu, wieżyczek!
I shall not quickly now.
A nie zbrojowni. Yy, tutaj walniemy wieżę.
They're trying to surround us.
Tu walniemy wieżę. I tu walniemy wieżę.
Sisters, defend yourselves.
No walcz.
I am ready. To adventure.
Yy,
Forwards. Let's go.
wieże są odporne na czary. Czyli to jest logiczne trochę. A to jest dobre, gdyż ci kapłani normalnie strzelają tyloma kuleczkami ognia, że to po prostu dla moich żołnierzy jest śmiertelnie, śmiertelnie niebezpieczne.
Stay with me, men.
Trochę się odsunę. Tego się już zabiję. Co? Eee,
At your service.
Dwa, o, katedry.
Off to work.
Wkurza mnie ten awatar, że jeśli widzi jakiegoś, że jeśli jakiś...
It's an ambush.
O Boże.
Elen's blessing.
Mm. Wkurza mnie to, że jeśli jakaś jednostka strzelająca stoi sobie i nawala w niego, a ja akurat tego nie widzę i nie każe mu jej atakować, to on nie będzie jej atakował, będzie sobie stał jak jakiś kołek.
The lines must hold. Rune warriors stand by me.
To jest właśnie głupie. Nawala w niego ktoś na odległość, on walnie go tylko wtedy, jeżeli on go zaatakuje tak frontalnie.
Stay with me, men. Enemies beware.
Construction has been completed.
Ja
Like the wind.
Yes, forwards.
wykorzystam, ja wykorzystam sytuację,
Your orders?
Construction has been completed.
że zniszczyłem ich, tak jakby, częściowo.
For the elf.
It is my duty.
Szybko każę budować nowe wieże.
As you wish.
On my command.
A ja już się będę rzucał na te
I shall not fail. For Awenir.
We are in danger.
posiłki oczywiście muszą być. E, a, tutaj się zbierają, no tak.
Your orders? The servants of darkness are upon us.
E, posiłki?
Enemies beware.
Oczywiście.
Sisters, defend yourselves.
Rune warriors stand by me.
There's too many of them.
Enemies beware.
Mm, trochę spać mi się chce.
It's an ambush.
Zdradzę wam tajemnicę, nagrywam o pierwszej rano.
We are in danger.
Wiem. Nie wiem, co mi strzeliło do głowy.
Construction has been completed.
It's an ambush.
Ale tak se. Był grill.
Draw your bows.
Tak se siedziałem.
I go for the rune.
W ogóle spać mi się nie chce. Znaczy nie chciało mi się. Teraz mi się dopiero zachciała.
Sisters, defend yourselves.
No ja zaraz padnę oczywiście.
They're trying to surround us. Elen's blessing.
Chyba, że...
Sisters, defend yourselves.
Chyba, że mi się zaraz czarna odwie. Albo te czary znikną. Dawaj, dawaj, dawaj. O, dobra.
There's too many of them.
On wie, czego ja chcę. Eee, co takie słabe te posiłki. No. Powiększyć tą blokadę. Teraz tak się trochę w przód przeniesiemy z tą
Enemies beware.
It is my duty.
blokadą. Mm, tutaj.
There's too many of them.
I tutaj.
Żyje tutaj jeszcze ktoś z moich żołnierzy?
It's an ambush.
They're trying to surround us.
Eee, nie za bardzo. No, dawać jakiś pożyteczny skill.
It's an ambush.
E, ta maska jest na tą planszę bardzo przydatna. Bo ona tam daje różne e, apsy na każdy rodzaj magii. A tutaj, jak widzicie, jest bardzo duża siła magii ognia. Na tą, na tą planszę jest najlepiej dać sobie różne takie rzeczy z apsami na ogień. E, ja tylko chyba... Tak, ja mam tylko plus pięć do obrony przed... O, pancerz osiem, siła pięć, mądrość pięć. E, a jak tu? O, ten jest lepszy, tylko czy mogę go założyć? Mogę.
May the gods be with us.
Dobra.
Construction has been completed.
O kurde. Shit.
May the gods be with us.
For the glory of Arland.
Construction has been completed.
E, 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 dobra, nie, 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 nie. Rzucanie się im na pomoc to nie jest dobry pomysł.
Construction has been completed.
Call the gods, sisters.
Wieże sobie same poradzą. No. Widzicie?
The Dark Ones are here.
Oni normalnie nie tkną tych wież. Ja tutaj sobie poczekam na czary. I tak.
Elen's blessing.
Ale to już na tyle w tym odcinku.
For the elves.
W kolejnym odcinku przejdziemy tą planszę.
Call the gods, sisters.
Tak sądzę. A więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Żegnam was. Do zobaczenia.